Everybody singing now. Everybody singing now. Everybody singing now. Everybody singing now.
Witam serdecznie, z tej strony Marcellus, zapraszam na kolejny gameplay z Battlefield Hardline, dodatek DLC Robbery, tym razem mapka Komisariat, Wielki Podbój. Zagramy sobie tutaj snajperem, nową bronią, która została dodana do tej klasy M98B. Broń, która ma niezłe kopyto, naprawdę jest moim zdaniem najmocniejsza ze wszystkich snajperek, jakie są w Battlefieldzie Hardline. Wiecie, że ja tą klasą w Hardline nie potrafię grać, ale spróbujemy tutaj na tej bardzo ciekawej mapce pograć sobie wielki podbój. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj nie oczekujcie ode mnie jakichś wspaniałych wyników. Natomiast co do mapki, jest ona wzorowana, podejrzewam, na takim filmie, który kiedyś był Napad na posterunek. Jeżeli ktoś tego nie oglądał, to zapraszam sobie do oglądnięcia, bo akcja dzieje się również w zimie, w Boże Narodzenie i naprawdę film jest dobry, naprawdę dobry film, dobre kino akcji. Jeżeli ktoś nie oglądał, to sobie oglądnie, później sobie wejdzie na tą mapkę Wielki Podbój, Komisariat i będzie wiedział, o co mi chodzi. Generalnie nakręcę kolejny, jeszcze odcinki będą z Hardline, z DLC. Chcę pokazać jeszcze jedną mapkę. Chcę nagrać również tryb zespołowy napad, czy drużynowy, więc zobaczymy. Tu jest 1000 ticketów, 28 minut. Myślę, że taki gameplay będzie jak najbardziej ok. Specjalista M82, tu jest dokładnie taka nazwa tej broni. Mamy optykę ACOGA mam. Weźmy sobie laser. Kamuflaż mamy łowca RDL, czyli to, co lubię. Broń podstawowa zamienimy sobie na FN-a, który jest naprawdę bardzo fajnym pistolecikiem. Kamuflaż damy sobie również czerwony, bo wiecie, że ja lubię te czerwone kolory. Łowca spray, wielokąt damy, a nie, wielokąt kosztuje dużo hajsu. Dobrze, będzie łowca spray, mina, hak i atak wręcz nóż. Także jest dobrze. No i do boju, panowie, do boju. Zobaczymy, co nam się tutaj uda tym zestawieniem ugrać. Chociaż dobrze wiecie, że ja snajperem grać nie lubię, ale ta mapka ma fajne spoty, które naprawdę można wykorzystać.
Nie wiem, zawsze się stresuję, jak nagrywam. Bo normalnie jak gram, to nawet fajnie mi to wychodzi tą snajperką, a jak przychodzi do nagrywania, to niestety troszkę stres. O kurde, idą tutaj po nas. To niedobrze. Masz tam wypadający mówił. Nie wiem skąd teraz, nie wiem naprawdę skąd. Przecież byłem na górze, no dziwne, dziwne, no okej, dobra. Nie wkurzajmy się, skupmy się na gameplayu. Może coś tu nam się uda. Może jakiś punkt zewnętrzny bardziej. Jak nas... Oj, nie mam szansy z wieloma. Jest broń półautomatyczna, więc mi odpowiada, tylko ona ma straszną siłę odbicia, ma straszne kopyto. I po tym pierwszym strzale naprawdę jest trudno drugi od razu oddać na tym samym poziomie. Tak powiem. Ojej, ale nas tu cisną, Boże, tu jest 32 na 32. Może dlatego połasiłem się na dużo fraksów, a może trzeba było zagrać na serwerze 16 na 16 na spokojnie i więcej wyciągnąć. No ale nic. Cisną nas, widzę. Kurwa. Nie wiem skąd, ale okej. Schowałem się. Kurwa, no skąd? Ja pierdolę, no. Serio. No widzicie, jak zwykle mam początki, kurwa, niefajne, wkurwiam się i później jest jak jest. Bo goście mają tyle punktów, że po prostu masakra. Nie mogę sobie znaleźć żadnego camp spotu dla snajpera. Kurwa. Wychodź.
Lina z hakiem gotowa!
Może tu coś się znajdzie.
Hak gotowy!
Trochę za daleko w moim odczuciu.
Zabezpieczyć tamten obszar!
No jest, ma bardzo duży odrzut.
Ale łapie też ładne heady można wyrwać.
Mam go. Trzeba przejąć tamten sektor!
No, ktoś również z drugiej strony mnie załatwił. No cóż, spróbujemy troszkę przyflankować, ale podoba mi się ta snajperka, naprawdę podoba mi się. Tu jest trochę chaos, ale snajperka mi się naprawdę podoba. Spróbujemy coś przyflankować. Z zewnętrza, dobra, tu też snajper idzie. Aha, właśnie wjebaliśmy jakieś gówno, dobra. Nie wszędzie się da, okej. Tutaj się da. Okej.
Podejrzany zdjęty.
Udało się, dobra. Naprawdę, bardzo fajna snajperka, jak na hardline'a, jestem pod wrażeniem.
Lina z hakiem gotowa!
Miałem tu dobre miejsce, więc też spróbuję skampić. Mógł chcieć na dwa punkty.
Mam tu jednego.
A może dlatego tym acogiem gram i tu mi się zdecydowanie lepiej gra. Może byłoby tutaj ktoś odznaczał.
Widzę podejrzanego.
Trzeba niżej mierzyć, bo rzeczywiście opad kuli nie jest taki duży,
A, przejmujemy kontrolę!
jakby się wydawało. I czasami po prostu ciężko mi uwierzyć, że nie ma opadu.
Zneutralizowałem podejrzanego!
Kurwa, idą po mnie. Niedobrze. Czy oni już nie żyją tam na dole? Próbujmy dać chłopakom jakieś wsparcie.
Widzę cel.
Ulubione miejsce snajperów widzę. To jest ta wieża. Tak jak powiedziałem, mi się mapka podoba. Nice. Czy mi na ile ammo mi tu starczy?
Ej, potrzebuję pomocy!
Ojej. Ktoś tu mnie...
Mam cię.
Próbuję ich oznaczyć, żeby mi było łatwiej.
Mam podejrzanego! Sów z ciężkim karabinem! Mam cię.
Widzicie sami, ciężko jest z takiego 4 przymierzyć. O, mi się kończy.
Namierzyłem podejrzanego.
O, już mnie zabił, nie wiem skąd, pewnie gdzieś z pleców. Ale jestem zadowolony z tego dodatku i mi się ten dodatek podoba. Naprawdę nie wiem, dlaczego nie grają ludzie w Battlefield Hardline'a. Nikt tak naprawdę nie dał mi takiej odpowiedzi, jakbym chciał. Czyli merytorycznej, co jest w tej grze zjebane, bo ja nie dostrzegam tutaj naprawdę. Są elementy, które są zjebane w każdym multiplayerze. Ale uważam, że ta gra naprawdę jest pod każdy dodatek coś wnosi dobrego. Chociaż i tak, mówię, są elementy, które mi się nie podobają, o których będę mówił za niedługo. W takim podsumowującym gameplayu, z dogrywanym komentarzem. No ale chcę się skupić naprawdę na pozytywach, bo one są.
Hak na miejscu! Podejrzani są w samochodzie! Podejrzani są w samochodzie!
Nie potrafię czasami po prostu strzelić odpowiednio hedzika. Popatrzcie. Normalnie w Battlefieldzie to bym to wyciągnął. Tak jak teraz. Ale już nas namierzyli. Zmieniamy więc punkt. No co jest fajne tutaj, że naprawdę w końcu można na każdy praktycznie wyjść budynek. Mapka Komisariat naprawdę będzie chyba moją ulubioną mapką.
Okej, mam jednego.
Brakuje mi tego takiego refleksu. To powinien być head. Po prostu trudno się gra snajperem tutaj, naprawdę. Albo ja nie potrafię, to tak ja mówię, no albo ja nie potrafię grać.
Uważajcie na tego snajpera!
No nie mam szans ze Skorpionem, pistolecikiem, chociaż ten pistolet naprawdę jest dość fajny. 10-6 statystyki nie powalają, ale wdrażam się, wdrażam się. Naprawdę trzeba dużo grać. Jak zmienia się dużo gry, to ciężko się wdrożyć. Próbuję grać tego Battlefielda, bo naprawdę gra jest ciekawa. Ja bym chciał jeszcze nagrać mapki z... Gdzie ja idę, kurwa.
Zarzucam hak!
Chyba wyrwał.
Kurwa, nie mogę się ruszyć!
Powinien wyrwać szybciej, ale wyrwał. Widzicie, nie gram agresywnie. Nie gram tutaj agresywnie, bo tutaj snajperem agresywnie się trudno gra.
Poszła zapalająca! Zapalający!
Dwóch snajperów w jednym miejscu to nie jest dobre. Snajper powinien grać sam.
Widzę podejrzanego!
O, chuj jebany. Wleciał śmigłem. Tak więc M98 to jest naprawdę fajna broń. I dobrze, że dodali taką broń. Czekaj gościu tutaj. Aha, może lepiej nie. Lepiej na...
Podejrzany przygwożdżony! Zarzucam linę!
Dobra. Próbujmy pójść na flankę.
Potrzebuję apteczki już!
Kurwa, zjebałem to. No, wyciągnąłem go. Ale generalnie zjebałem akcję. Pod piątką. A tu nie można wejść, tak?
Hak gotowy!
Naprawdę, gra dla mnie jest bardzo okej.
Dobra, ruszamy. Idę w miejsce, które nie powinienem iść, czyli ten punkt na środku mapy.
Możemy wysadzać! Możemy wysadzać!
Kurwa.
Rzucam zapalającą! Uwaga!
Uwaga! Podejrzani zajęli nasz teren.
Snajper!
Tak jak powiedziałem, to jest miejsce na samym środku mapy i ono jest generalnie niby fajne, bo wysokie i masz rozgląd na każdą mapę, na każde miejsce, ale z drugiej strony każdy snajper wie, że to miejsce należy pierwsze sprawdzić, więc. Dużo się czaję, no bo to o co chodzi w snajperze.
Zarzucę hak!
Nie wiem, dlaczego go nie zabiłem. Ho. Ale chyba sam zginął. Zmaściłem dokumentnie. Dobra, on będzie wiedział, gdzie ja będę szedł, to ja się zmienię. Troszkę się zapuścimy na ich teren.
Nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Bo tu chyba nie wyjdę. No tu nie, tutaj nie da rada. Kurwa, no nie mam szans. Szybciej strzelił, to może. Przekładanie tej broni zgubiło mnie. Mi się mapka naprawdę podoba. Tikety szybko zleciały.
Widzę ich samochód!
Jeszcze jednego ustrzeliliśmy. Jeszcze drugiego ustrzeliliśmy. Aj, niestety nie udało nam się ustrzelić kolejnego. Ale tak mówię, bardzo mi się podoba ten dodatek. Mapka jest bardzo, komisariat, bardzo fajna na snajperkę. Tu będę grał, tu będę sobie ćwiczył snajperkę. Statystyki 18-11, nie jest źle, mogło być zdecydowanie lepiej. Ale cóż. Tak więc, dziękuję Wam za oglądanie tego gameplaya. Zostawcie łapkę w górę, jak Wam się podobało. Oczywiście komentujcie, udzielajcie się na moim kanale. Pamiętajcie, że każda Wasza wizyta wspiera moją motywację do pracy i do nagrywania. Zapraszam Was również na moje streamy, na których zobaczycie wszystkie FPS-y, w które ostatnio gram. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na polu bitwy. Hej!
Everybody sing it now. Everybody sing it now.
Everybody singing now. Everybody singing now. Everybody singing now. A little louder.